Czy nie, możemy polecieć na Renda lub em, tamty czy inny. Ale na Rendzie będziemy musieli farmić shotguny, bo jakże inaczej, bo inaczej bez nie poradzimy sobie, bo ten nie umie wie. A.
No, to no właśnie dobrze
Ro
Potem zbieramy
powiedziałeś.
rozpocząłem nagrywanie, jak coś.
potem zbieramy na tym na jednym, na drugiej kwocie i na tej drugiej kwocie, po już drugiej kwocie znowu sprzedajemy wszystko na ewentualny drugi jetpack, zwłaszcza jego niszczenie, to sobie trzeba kupić, trzeba kupić! I potem, potem,
Po dziewiątej się kupuje rzeczy, więc chyba.
Jak coś, to rozpocząłem nagrywanie.
Od kiedy?
i potem lecimy na tą ostatnią planetę,
Od on zaczął gadać?
E...
idziemy już tylko na nią, nieważne od pogody, może być, nie wiem, gówno, sraka, wszystko z powietrza i trudno, lecimy na to.
Od czterdziestu sekund.
Dobra, chłopacy, zapraszaj tego swojego brata, no.
Zapraszam! Kurwa, co to było? Okej. Set trzy. A, raz się żyje, co nie?
Hmm.
Ja bym może poszedł po prostu.
Na zewnątrz, na przykład. <gasps> Nie! Boże. Bonnie F NAF.
Mam drugi klucz w razie W.
Okej, tu możemy.
Tam jest chyba korek.
Tam nic nie ma. Uważaj! <laughs> Ej, bo Michaelowi się umarło troszeczkę.
Gdzie?
Tutaj. Tam.
Ha.
Uuu! Blisko było.
Żyjesz?
<laughs> Nie.
No jak to nie? Drzwi mi się chociaż udało otworzyć.
W sensie nie, że on pyta się, czy żyjesz.
Ej, żyjesz?
A, dobra.
No na dół idź! Nie! Nie idź!
No nie!
Gdzie oni poszli?
Nie! <laughs>
O, blisko jest.
Błagam, nie spadnij!
<laughs>
Ciszej! Nie!
Pierwszy.
To są drzwi otwarte jeszcze.
Są tam umarli.
Tu się kuźwa na dole!
I tu.
A nic nie ma!
Ej, w ogóle jaka jest szansa, że, te, że ta kropka to był Coilhead?
Na sto procent umarli.
No.
Chyba spora. Ja pierdolę.
Gdzie?
Nie, nie, nie mogę.
Gdzie dokładnie?
Kurwa, bo tam ma rzecz nasze.
Nie widzę, kurde.
Boże.
A, to nie.
Kurwa, rzeczy na dole są!
Nie dobra, czekaj jeszcze.
Pewnie bo był huk jakiś zajumały.
Jeszcze ze mną się robi, nie stworzyć przenieść. No, polski pewnie względu.
Na dół, tak, tak, patrz! Kurwa, się!
Więc odlatujemy chyba.
Ty hostujesz?
Chyba, że reset.
Rzeczywiście już jest.
Szymon, ty hostujesz?
Michał, zagłosujesz czy reset?
No nie, no!
A, odlatujemy czy reset? Napisz.
Lecimy, lećcie, lećcie.
Reset! Nie!
Tak.
Odlatujemy czy reset? Chyba trzeba było odlatywać.
Ile tam jest kurwa lutu?
Lećmy po prostu.
To odlatuje.
Jeżeli oni wszyscy zginą, to pewnie reset zrobią.
No. Dobra, dobrze.
No nie, no kurwa, tyle lutu! No nie!
Czy on spadł?
Zabił się?
Czy, czy on?
Okej. Nie wiem, idę fajera.
O Boże.
Kurwa. Nie wiem. Nie chcę się.
Cześć. O Boże.
O, cześć.
Daj, daj znak, daj mi znak. Daj mi znak.
O kurna.
Uważaj.
Powodzenia.
Dzięki. O Boże, jeszcze Coilhead.
Kurwa! Odczep się.
Już, nie ma go.
O, dziabnął mnie.
Mnie też.
Ale jeszcze Coilhead?
Tam był jeszcze Coilhead, masz znak.
Ten co psraje.
Substranie, o Boże. On tam. On tam jest, on tam stoi, widzę go.
Coilhead?
Tak, Coilhead. Wiesz, kto to?
Tak, widzę.
Poczekaj, ja go zeskanuję.
Wiem, który.
Dobra.
To co robimy?
No, co mamy, co mamy robić? No wychodzimy, no. Nie, nie tu chyba. Gdzie, gdzie?
Chodźmy w
Nie wiem gdzie.
którą stronę?
Jeśli nie wiem, nie, nie, nie tu na pewno nie tu. Tutaj chodź na lewo. O!
Okej, biegnij!
Trzy truki. Amber! Fuck! Fuck!
Kolejny!
Fuck! O nie!
Ale gangbang
Cześć!
O, cześć!
dostaliśmy. Gangbang dostaliśmy.
To jest, to jest tutaj kamień.
W dół chodź.
Widzę to.
Ktoś tu jest, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
O, mina.
O, patrzcie, co tu jest.
Co, co? Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek!
No.
Coś za mną biegło, coś za mną biegło, coś za mną
O, pająk, o, pa, o, pa,
Coś słyszałem.
biegło.
pająk, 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 tam nie idź, tam jest pająk!
Tam jest pająk.
Gdzie? Ja tam jeszcze trampera słyszałem.
Tam, tam gdzie idziesz.
Gdzie? Gdzie?
O, rzeczywiście widzę go.
O, fuck, dobra ewakuacja.
Widzę gagatka.
Idziemy, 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 idziemy.
Kogo?
A tam jest dużo rzeczy.
Gdzie pająk?
W dupie to mam.
Gdzie niby pająk jest?
Gdzie idziemy?
Tu gdzie ja jestem.
Nie wiem, chodź.
Gdzie pająk?
Już zapomniałem.
<laughs> No świetnie.
Kurwa, gdzie ja jestem.
Demencja.
O, korek.
Zostaw to, kurwa.
Nie, to nic nie otwiera, to zostaw to. Odpalcie to! No.
Odpaliłem.
No to gdzie idziemy?
Czekajcie, co tu jest? A dobra, nie.
Nic.
Wracamy się, panowie.
No wracamy się.
Tędy.
Panowie?
Panowie.
Slime.
Slime.
Slime, panowie.
O Jezu!
O kurde!
O fuck!
Otwieram!
O, w dupę! Dawaj to jajo!
O fuck!
Jajo, gdzie jest jajo? Kurw!
Nie!
O, matko! On umarł.
O, on nie żyje!
Spier... Cześć.
Hmm.
To było moc dobry sacrifice. Dobre poświęcenie.
Poświęciłem się dla nas wszystkich.
No, znaczy za mnie nie, bo ja zdążyłem umrzeć wcześniej, bo mi jajko nie wybuchło.
No to już umarłeś. Nie wiem, co by nie wybuchło. O, jest jeszcze drugi.
O fuck, drugi trap.
<laughs>
Kolejny gangbang dostaliśmy, panowie.
No. <laughs>
On chce się tylko przytulić, uwierz.
Au.
O, to ja... Wyjście, wyjście ma.
Jak słodko, chce się tylko przytulić.
<laughs> Tak.
Uwierz.
A Kacpio dalej tutaj jest w środku. A i tam jest ten pająk, aha.
I ten Kacper, co... Kacper, Kacper, dobra.
O Boże, Michael! O Boże!
Ja pierdolę.
Co się stało się Michałowi?
Tramper go dowalił.
Bo nie patrzyłem się akurat.
Do, dojechał.
Przeżyłem, ale chciałem się wrócić do Fajera i nie przeżyłem.
A, X D.
<laughs> Ostatnia osoba żywa.
Kuźwa, gdzie indziej byłem.
W nim jest nadzieja.
Może zagłosujmy, żeby wiedział, żebyście mogli iść.
To <laughs> on nie dojdzie wtedy.
Ale nie wie, gdzie jest wyjście.
No.
A, to zagłosuję we dwóch.
Gdzie jest wyjście?
Nie leci bez niego.
No właśnie, słyszysz?
O, śrubka.
Nie, zabiliście jednego trampera i mag magicznie drugi się pojawił.
No. To się poświęciłem dla, dla nas. Znaczy, nie dla Krzysia, ale dla nas się poświęciłem.
<laughs> I tak kuźwa umarliśmy.
No.
Tam jest pająk jakby.
O, dobra, jest niedaleko, bo słyszę slajma. No, jest niedaleko.
I trampera. <laughs>
<laughs> Jest niedaleko.
Jaka była panika wtedy, kiedy ten tramper był.
Może reset.
Co on, co go tam, co on
No jak...
Pomocy.
widzi? I co on widzi?
Się nie wiem. Nie, on, on słyszy, on nie widzi.
Szczęście śmierci.
<laughs> W tym jest zabawa.
O, pająk.
Jakiś pająk.
<laughs>
I slime z drugiej strony.
On jest chyba już niedaleko. Nie, dobra, nie, niedaleko.
O. Gdzieś tu.
On jest niedaleko śmierci jakby.
Nie w tą stronę!
Do dziury po prostu.
Nie w tą stronę! Nie w tą stronę. W to, dobrze, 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 dobrze.
Ale tam slime jest i tak nie wyrobi.
Oj, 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 oj. Oj, oj. No to dupa.
Weź już po prostu lecę.
Nie, <laughs> nie.
Leci.
Cześć.
A. Wywalaj. Dobra. Wydupiaj. Wydupiaj.
No i chodź.
Wydupiaj, wydupiaj ode mnie.
Szymon, dawaj tutaj.
O, slime.
Czekaj, ja go zluję. Nawet nie mam znaku czy coś.
Wiem.
O, fuck.
O matko. O matko!
Nara, Szymon.
Ej! To było głośne. To był głośny krzyk. Z mojej strony. To jest blisko wyjść. Dobra, to jest blisko. To was o nie, dobra, nie, dobra, nie. Może nie, może nie, to będzie, może, może to nie jest najlepszy pomysł. O, że siódma i tak, dobra, to nie, to nie.
Gdzie on leży na ziemi?
To jest klucz.
A, myślałam, że muchki zabrały.
Nie, to jest klucz. Gdzie ten dinozaur jest?
Co nowego? No gdzieś tutaj przy dyni był. O, widzisz?
Ej, no. Martwy dinuś.
Dobra, chodź. Szymon, mamuchki są, chodź.
Bo on... Wywalaj ode... <gasps> Wywalaj ode mnie. Ej, no. Czekaj, mam pomysł.
Kogo ty czekasz?
On chyba, on chyba nie... Gdzieś tu może... Tuta. Okej, ciekawie.
Tu!
Tu, no.
To jest Derelikt, co?
Słyszałem właśnie tureta, jak ktoś, ko- bo- ktoś to, ktoś dostał od tureta, ciekawe kto.
Nie. Cześć, pewnie nie żyje. O, main.
Ktoś nie żyje?
No.
O, chyba ten Kacper nie żyje.
Może.
No bo on się coś darł, że jakiś glut, a potem ja zapytałem go,
O, tak, nie żyje.
Serio? Ano?
jakiś glut go chyba zabił.
Nawet nie wiem, skąd on wziął tego tureta. O, tutaj wziął!
Gdzie?
Nie wiem.
A stąd! Ja wiem skąd.
Tu.
Chyba nic. <gasps> Nie! On jest tutaj! <gasps> O, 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 dobra, dobra, dobra. Co?
Zgadnij, co się stało z Krzyśkiem.
Nie. Wiem, co się stało.
Jajko, bo wyrzucił jajko pod siebie i jego ciało wywali, wywaliło gdzieś w atmosferę. O kuźwa, robal. Mam.
O, wielki robak.
Lewiatan.
Lewy fifen.
Lewiatan. Chyba, chyba to pierwsze. Fuck, nie!
Niczemu nie żyje. I dobrze, bo on się chyba zamordował moją łopatą.
O, tam jest.
Gdzie Franek czy
Tutaj, tutaj, tutaj,
Tutaj.
main?
tutaj. Pójdzie.
Tam jest.
Tu pobiegł, tu jest.
Czekaj, sprinta muszę naładować.
Franek obok.
Idę. Chodź.
Jest drugi!
Ej, bo się wkurzył, on na mnie!
Drugi jest! <laughs>
Dawaj go, dawaj go!
Mam, żyję.
Jest drugi.
Gdzie?
Tutaj. Już tu był.
Nie problemu.
Dlatego tak dużo ich było. Ma sens.
Gdzieś tu łaził.
Znaczy, że jest kolonia chyba.
O, tu jest.
To wymorduję kuźwa całą. No kurwa, nie, nie zbugował się.
Ej, na mnie leci, on na mnie leci!
Chodź tu, besio!
Au! Ała, uderzył.
Dobra, Szymon, którędy się wraca?
Tutaj.
Uderzył mnie śmieć.
Tu jest main.
A tam no.
O Jezus Maria, uwielbiam mordować
Mogę zanosić złom, jak ktoś chce.
Mm.
Dobra, ja idę po jeszcze złomu.
O, o, o.
Zaniosę.
To idziemy, to ja zaniosę też.
No, ja zaniosę już.
A też, idziemy.
Jakby co.
A no. Siema.
Amo. Tam na dole.
Tam jest tylko klucz.
Widzę, tam jest długa.
Przy mainie jest tylko klucz.
A to nie.
Czy w Fire Exicie jest.
Ja nie wszystko wziąłem wszędzie.
O kurde.
A tam ul jest, ul jest.
Ej, ja spadam.
Dobra, a co znaleźliście? Co to był za nowy creature?
Nie wiem właśnie.
Ej, ktoś, ktoś ze ul? Ktoś ze mną?
Też tam idę.
Ja idę.
No, ja mogę go wziąć i uciec.
A ile jest ultyn warty? On jest warty sto sześć.
Dużo. sto sześć.
To kto odstrasza?
No ja nie, bo jestem obity.
Mogę odstraszyć.
To
Co? Gdzie one są?
Tam
Bierzcie, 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 bierzcie.
<gasps> O kurwa! E, uciekamy szybko, do wejścia, do wejścia, szybko.
biorę.
Musimy do jakiegokolwiek wejścia. Nie, nie umrę, umrę, chyba. Nie wiem. Ktoś tu jest? Oni stali na podwórku.
Uwaga.
O, dzień dobry. O, witaj.
Jest, udało mi się!
No, co, te, co teraz?
Ja mam megaloła przez pszczółki. Bo ja ich cały czas odstraszam, biegam pszczółką.
Tam były pszczółki, tam był jeszcze Forest Keeper, to jakby tak średnio. Co teraz?
Lotek.
Dobra, gdzie jest zwykłe wejście?
Nie wiem.
Labirynt.
To było w la- przez labirynt musimy chyba przejść.
Ja nie mam latarki ze sobą.
Też nie wziąłem.
Tu coś jest.
Korek.
Korek?
Korek był. Ale jest zalokowany.
No, drugie też zablokowane.
Trzeba klucz znaleźć.
Nie da się wejść. A to nie tutaj w takim razie.
Nie.
Tu?
Gdzieś na pewno musi być.
Tu, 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 tu są otwarte, to jest fire exit, to w tą stronę.
Tu też nic nie ma. Nie, coś jest. Tutaj, chodźcie! To tutaj.
Ej!
To tutaj.
Dobra, dobra, lecę, lecę, lecę tędy.
Już wiem, to tutaj. Już pamiętam. Teraz tam prosto.
Nie mam sprinta, więc.
Też. Nie tu, chwilę. Gdzieś tu na pewno. Tak, tutaj.
Ta, leży Franek.
Pająk.
O nie, pająk!
Jest pająk. Tutaj.
Ej, kolejny Franek!
Kolejny fan.
Tutaj.
Daj.
Zobaczymy, jak będzie. Okej. Okay. Musimy przejść tutaj bokiem. Ale mega szybko. Tutaj o.
Nie wiem, czy Michał żyje.
Nie mam jeszcze full sprinta.
Michał pewnie na statku jest.
No.
Teraz mam sprinta oszczędzać. Tak bardzo dobrze oszczędzać.
Widzę go. Pod nami jest.
Tam jest statek, tam jest statek, tam jest statek.
O, żyję.
Ledwo. Michał?
Oasz chyba... O, gdzie jest Oasz? O. Czy on polazł po ul?
On był?
Żyje?
On pola dół.
Nie wiem. Znaczy no żyje, ale... Ciekawe na ile.
Czy on serio poszedł po ten ul?
Chyba tak.
No coś około niego jest.
No. Chyba ten gigant.
Po co on po to polas?
Ja nie wiem.
No to płoty. Dużo.
No tak, bo chcę dużo... Jego goni. Goni go.
Umarł już.
No, o Jezus Maria.
Mm, nie żyje.
Boże, Michael. Nie wierzę w ciebie. To lecimy, no co
No i zdedał.
Ja muszę...
innego. Jezus Maria. O nie. Musimy szybko, szybko.
Co?
Nie!
Ała! Jak to ja opisuję?
Halo?
Halo.
Ktoś tu jest oprócz tobą?
Klucz.
No.
Oho. O Boże!
Ina.
Nie! O Boże! Matko, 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 matko. Nie, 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 nie. Nie!
Nie no, Michał, zabiłeś mnie!
Ja nie zauważyłem, że inni lecą.
No w sumie.
Skacz! Skaczę!
Skanie. Nie, Krzysiu. Nie.
<laughs> Tak. Tak, Krzysiu.
O, jak miło.
Ja pierdolę. Nie mogę.
Już.
Dobra, może się nie zawali.
Zawali.
W których pójdziecie, to się zawali na pewno.
Zawali.
Po moście.
Jej!
Jej. Dlatego polazłem dołem.
Dobra, to już będę zanosił. W sensie te bardzo
Okej.
To nie przeskoczy!
ważne.
Aha, Krzysiek nie żyje!
A, mogę.
Jak to nie żyje? <laughs> Chcę przelaz teraz na scenę akcji z filmu. O panie! Akurat laga miałem. Czy tam było w ogóle? Przepaść?
Nie żyją, co nie?
Tak. Michael, zamknij porod. Michael, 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 Michael.
Idziemy po inne rzeczy?
Jak chcesz, to idź.
Piesek, piesek, piesek! Piesek, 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 piesek. No chyba mamy w dupie. Piesek, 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 piesek.
Jak to się otworzy, Michael, to cię zabije.
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Lecimy? Dobra.
Ja idę tamten.
Idę z tobą się.
O, ul, wezmę ul.
O, ul! Kradnie ul.
Idę fajnie.
Wziąłem ul, wziąłem ul!
<laughs> Ale po co?
Bazy? No i Sigma.
No Boże. What the hell? What the hell? Tu. Tu, tu. Kolejny. Jeszcze jeden. Już. Dobra. Jeszcze tam.
Tam.
Dobra.
I Krzysiek i... Krzyś, i Krzysiek i jego brat poszli się kąpać.
Ja pierdolę. Mogę do nich dołączyć?
Będę pierwszy.